Part dwa. No i tak jak mówiłam, chcę dokończyć ten domek, ale słuchajcie, nie umiem wchodzić po dziwacznych schodach. Porobiłam już trochę rzeczy na górze. No, nie wściekajcie się na mnie, bo słuchajcie, bym nie wytrzymała tego powodu. Tylko dwie rzeczy zrobiłam, na serio dwie rzeczy. Kasę straciłam. No i takiej nie mam. To jest mój pokoik. <clears throat> Trochę mam katar, jakby co. Ups. Nie miałam ich przy ścianie. To jest mojego brata pokój. Może tutaj sobie usiąść i tego zrobić. Hui. Wow, ale salto robi. Jezus Maria. No. Nie wiem, co ja mam. A nie tak, dokończyć domek. No i tak, jak widzicie, tutaj w tym. Słuchajcie, widzicie, co ja mam? To o. To jest wow. Tak, to jest wow. <laughs> To jest zamek do skakania. Dobra, pojawiło się. Ale tutaj tego nie będzie, to będzie gdzieś indziej. To będzie tutaj, słuchajcie. Mojej kuzynce. No, mojej kuzynki tutaj yy, jednej nie będzie. Bo wiecie, ona lubi czarny. No, ale tak. Się jakoś pozbiera. Nagle taka cisza. No wejdź to łóżko.
Nie wytrzymię z tym łóżkiem po prostu. No. Jakiś ono dziwny jest. Jakiś materac tam jest. Nie, to nie jest łóżko, to jest sam materac. W końcu jakieś się pojawiło. Tutaj to będzie. No. Będzie telewizja. T V. T V. Zepsute T V. To je nie jest zepsute. No i what is it? Dobra. Tu będzie kuchnia kolejna, słuchajcie. Też z telewizorem tutaj, o, u góry. Tylko muszę telewizor dokupić i te różne rzeczy. No Jezus Maria, zaklinowałam się. Zobaczymy, czy mogę polać kwiaty. No ale tak. Chyba mogę już. Słuchajcie. Sama w to nie wierzę, ale nagrywam to o piątej. Piątej nad ranem. Nad ranem? Tak, o której się mówić? Nie, piątej, o piątej rano to nagrywam, na serio. A powiem wam tą godzinę, którą teraz mamy. Czwarta pięćdziesiąt osiem. Wstałam o czwartej. Wow, is it? <clears throat> No ale nic. Jezus Maria, to zepsute jest jakieś. Ja bym zrobiła tak o. Kliknęłam, jakby tu było, słuchajcie, plus i tutaj byłyby cyferki, to bym zrobiła taki plus dwa. Nie, nie właśnie tam. Nie no, nie wierzę w to, że ona tam wlazła. I nie ma jej. Why? Zniknęła po prostu z tej powierzchni ziemi. No i wylazła. Co ja z tymi ludźmi mam, słuchajcie? Nic. Każdy chce, słuchajcie, oglądać mój zamek. Dosłownie każdy. Stwórca MeepCity tak to zmienił, że słuchajcie, jak ktoś, jakiś nieprzyjaciel włazi do waszego domku, to nie możecie go wygonić, bo go po prostu nie widać. Tak. A właściciel domu nie widzi go. Nawet właściciel. Inni ludzie też. Jestem tak przerażona, co oni robią w tym MeepCity.
Jakieś przekleństwa, te inne. No Jezus Maria. Ej, zepsuło mi się mi pies. Mnie chyba wywali. O, nie wywaliło. Nagle taka noc. Uj. Ja chcę bez lagów żyć w Mapcity normalnie. No. Czego to mam w łapie? Nie wiem. O, w końcu zniknęło. I'm so cute. Ej, mi się ręce połamały przez chwilę. Ale dobra. O Jezus Maria, jaka godzina to jest. No ale lecimy dalej i się z wami witam, jak uporam się z tymi kwiatkami. Dobra, słuchajcie, uporałam się z tymi kwiatkami, ale co oni tutaj robią w moim domku, to po prostu fiu, oni ciągle włażą do mojego domku, się rozglądają. Skąd? Wait, wait, what? Zabrałam już tego kwiata. Ciągle włażą i wy... i wyłażą. To powinny być lagi w Mapcity. No jest Maria. Wait, what? Ten kwiatek nie chcę zabrać, ale chyba zebrany jest. Tak. Skąd to wiem? Nie wiem. Próbuję, próbuję. Mm. Ile ja hajsu mam, bo ja nie wiem, nie widzę tutaj. Starczy mi na kuchnię. Na telewizję to nie wiem. Ale najpierw, słuchajcie, kupię telewizję, a później ten. Słuchajcie, ja nie muszę kupować telewizji. Ja mam telewizję. Chyba gdzieś tutaj albo w moim tym mam. Albo słuchajcie, mam w moim strychu. Wiem, to jest strych. Ale to nie jest ten strych. O, słuchajcie, nie chcę się załadować. Jest. Słuchajcie.
Nie widzę tego tutaj. Nie widzę. Na moim strychu chyba będzie. W moim innym strychu. Dobra, słuchajcie, muszę się pożegnać na razie z tym domkiem. Z tym o. I muszę się przywitać z moim dziwnym domkiem, który się nazywa Strych. <clears throat> Tak, on się nazywa Strych. Eee, ciągle to czekanie, ładowanie, czekanie, ładowanie. O, hej. To jest mój strych. Dobra. Trochę czarny. No nic. Aha, aha, aha. Dobra, włazimy tam do niego. To jest mój strych. Tak, to jest mój strych. Tego miałam więcej, słuchajcie, ale nie jest Maria. O, to bym sobie... O. I na półka za, za Afryko. Może być. No nic. Zabieramy to. To zabieramy. Był gdzieś ten telewizor. Taki duży telewizor. No i jak widać nie ma go. Nie ma, muszę poszukać w innych domkach. Chyba wiem, gdzie poszukam. Chyba wiem. Tej wieży za piętnaście koła. Czy tam kaflek się tam mówi. Nigdy, słuchajcie, tego wielkiego domku nie miałam. To jest mój pierwszy raz. Żartuję. Słuchajcie, ja nie wiem. Ja po prostu nie wiem. A, tutaj już wszystko wysprzątałam. <laughs> Tu pusto, tu miał być jakiś pokój. To jest Nikoli pokój, ale sam zabiorę sobie. Hi, hi, hi. Bańki. To szukałam tego, słuchajcie. Szukałam. O. Dobra. Zabieram to i to. To też zabieram.
Te kamyki zabieram, bo Nikola już ma inny dom, pokoik.
Schodzi teraz woda. Schodzi woda z tego.
Tam mam, tam mam mnóstwo szaf, słuchajcie. No i tu nic. Tu miały być stroje, takie różne stroje, ale no nic. Nie wzięłam. Muszę to pozbierać jak to skąd. <sighs> What is it? Dobra. Coś dziwnego mi się stało. No dobra. I lecimy dalej. Dalej. To, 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 to. W końcu się może odblokuje. Jak wszystkie szafy podbieram, słuchajcie. A słuchajcie, powiem zaraz, ile szaf tam to wykorzystałam. Chyba osiemnaście. Chyba tak o. dwadzieścia jeden. dwadzieścia jeden szaf na to dałam, serio. Sama jestem zaskoczona, co ja robię po prostu. No Jezus Maria. O, mój pokój. Zepsuty pokój.
O, widzicie, tą półkę chciałam. Tą półkę chciałam. Mój pokój jest brzydki, słuchajcie. Zbieram go. Już tego też wezmę. Do łazienki. Mhm. No i tak. Idziemy do innego domku, bo tak tego nie zostawię. Jak będzie brzydkie, no trudno, to trudno. Mm. Tutaj jest. Jezus Maria. Tutaj mamy, słuchajcie, imprę. Takie wielkie impry. I tutaj to jest. Ja to chciałam od samego początku, słuchajcie. Hop, hop. Zabieram. I tu jest ta moja zjeżdżalnia, słuchajcie. To jest banda i impreza, ale to zostawiam, słuchajcie. Nie będę tego im niszczyć. To powinno być u mnie. W domku. No. Takie ładne to zawsze powinno być. Dobra. Idziemy. Tutaj robimy. Robimy, robimy. Tu wszystko robię, słuchajcie. <sighs> No, Matko Boska. Jezus Maria. Jak to się długo gotuje? No Jezus Maria. Chyba będę tu pół, pół godziny siedzieć. Albo i półtorej. <sighs> Dobra, idziemy. Dobra, słuchajcie, idziemy na górę, na górę, na górę. Testujemy telewizję. Gdzie ją walnęłam? Fog? Nie, to nie to. Ja nie wiem, gdzie to mam, słuchajcie. O, to chciałam tutaj. I też dam.
No, ma być tutaj bardzo ładnie. Sprawdzałam, czy się da przejść, jakby co. Mamy jedną szafeczkę z Afriko. Z Afriko. Ale pozmieniali, słuchajcie. What's it? <laughs> Wy tego nie widzicie. Jezus Maria, jak to wygląda? Oh my god, what is it? O, tu jeszcze lepsze jest, słuchajcie. O, taka bu... O, serduszko jest, słuchajcie. To stworzyło serduszko, słuchajcie, ładne. Widzicie to? Widzicie tą minę? To. O, idealnie wzięłam, słuchajcie. Tego właśnie poszukuję. Tej szafeczki nie biorę, bo to nie jest ta. To jest to. Osiem. Się przyda. To się przyda. To się przyda. To się przyda. Wszystko się przyda, słuchajcie. Nie, ja to mam. To mi się przyda. Stolik muszę kupić, słuchajcie. Nie, ja stolik kupuję, bo to już stać mnie nie będzie. Stolik. Którym to było? To chyba tu. Tak, to chyba tu. Krzesło muszę dokupić. Ale słuchajcie, mnie nie stać na krzesła. No ale tak jak mówiłam, muszę mieć te krzesła. Ja to znalazłam, słuchajcie. Po prostu nie mogę. Nie mogę, nie mogę. Nie wiem, gdzie to jest. Nie wiem. Ale no cóż. Wezmę to. Tutaj kupię jedno krzesło.
Eee.
I jedno krzesło kupię.
No dobra, jak tutaj będziemy mieć, to ja nie wiem, nie wiem, nie wiem. No i tak, muszę zrobić jeszcze studio. Dziewięć mam. Dobra, dziewięć, dziewięć. Um, dobra, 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 dobra. Słuchajcie, tu ustawię. Tak. Eee, nie wiem, jak to zrobię, słuchajcie, żeby to ładnie chociaż wyglądało. Nie wiem. Słuchajcie, powiem tak o, nie wiem. Dobra, ustawię to tak. O, byle jak. Nie widać mnie. No kurde. No, chociaż to tak o wygląda. No ale
Może sobie
niezwykle to nie jest to. O, jaki zarąbisty pomysł. Słuchajcie, znalazłam. Zarąbisty, bardzo zarąbisty pomysł. I to jak bardzo zarąbisty, to ja nie wiem. No dobra. Tutaj będzie wyjście. Chyba wyjście. Umywalkę jeszcze muszę postawić. Dobra, będzie to tutaj. Lodówka taka o. No i gdzieś muszę, słuchajcie, postawić ten, ten. No ale no muszę usunąć jedną szafkę. Żeby to postawić. Takie zarąbiste coś. Żartuję, to nie jest zarąbiste coś. I to postawię tutaj, słuchajcie. Ja normalnie nie wiem, jak to się wkłada, słuchajcie. No nic. Będzie to tam o.
Tutaj dam o tu, żeby to jakoś też wyglądało. Nie. Okej. Słuchajcie, tutaj to postawię. Um, to co to w ogóle jest? Jezus Maria, tutaj muchara jest. Dobra, to tutaj w róg postawię. O, git. Nie prześwitywać? Nie prześwitywać. Dobra, git. A tam po drugiej stronie? Nie prześwitywać? Nie. Dobra, idziemy. Postawię lodóweczkę jeszcze. Tu o, w róg. Dobra, gdzie? Nie, ona ma być różowa. Różowa. No. Telewizja. Czas na telewizję. Gdzie ja ją walnęłam? Słuchajcie. Słuchajcie, słuchajcie. Ja zapomniałam o jednej rzeczy. O tej rzeczy, słuchajcie. O tej i o tej. Zapomniałam o tej. O tym o. Jakiś jajowaty ten stół jest. No nic. Dla dwóch osób tylko. Bo dla czterech to wątpię. Słuchajcie, wątpię. Mm, dobra, widzicie, mam to. Ogrom T V. Dobra, słuchajcie. Hop, hop. Różowy. Wow. What is it? Głośniczek jeszcze postawię tutaj. Postawię, postawię tutaj. Dobra. Dobra, dobra. Tam będzie... Nie no. Znowu zleciałam. Co to w ogóle jest? No Jezus Maria. Wow. trzydzieści pięć. trzydzieści cztery F P S. Bo trzydzieści cztery, trzydzieści pięć F P S. Tak opowiem. dwadzieścia dziewięć? dwadzieścia trzy, dwadzieścia jeden. O Jezus Maria. trzydzieści jeden.
No Jezus Maria, jak to się ładowało dziwacznie. Idziemy znowu do Neckboard. Chyba Nej. Dobra, tam nie umiem czytać po angielsku. I mi się nie chce. Tak, nie chce mi się. Jaka długa nagrywka, słuchajcie. dwadzieścia osiem minut. Wow. No nic, trzeba to kiedyś dokończyć, co nie? Och. Jeszcze jeden pokój nam, słuchajcie, został. Do którego właśnie szłam, tak można powiedzieć. Do którego właśnie szłam. Akurat mi bateria, słuchajcie, zeszła. O, git. Jezus Maria. siedemdziesiąt sześć hajsu mam, no ale nic za to nie kupię. Nic.